Oto i jest. Mały, ale niepozorny Lingnutt klasy Mikron. Pewnie wielu z Was widzi w tym mały, mały traktorek. Ale jest to pierwsza moja wersja zrobienia małego Transformera. Wygląda to trochę jak mały traktorek, ale jeden błąd. Ten mały robocik jest, ten mały pojazd to nic innego jak coś w rodzaju Transformersa. I już. Mikron Lingnutt jest gotowy do akcji. Może nie jest tak odważny i tak wielki jak jego więksi bracia. Nie jest po prostu tym taki wielki jak na przykład Bumblebee i tak sławny, ale jest po prostu czymś w rodzaju dziadka wszystkich Autobotów i Decepticonów. I jak każdy Autobot, Lingnutt też ma swoją broń. Niestety, broń Lingnutta jest strasznie wielka i można ją wpiąć w ewidentnie wszystkie miejsca na pojeździe. O, tak mamy traktor albo pojazd typu, nie wiem, Dune Buggy uzbrojony. I może nawet unicestwić Starscreama lecącego wysoko w górę. Co ciekawe, jego broń ma też drugi tryb. O, świeci się. Lingnutt może ją mieć pod kołem. Niestety, moja wersja ma parę niedolubek, ale to tylko drobna figurka z jednym okiem, bez uśmiechu na twarzy i w ogóle bez niczego.
Zauważcie, że można też go umocować tak, żeby się nie rozdwajał. W trybie pojazdu jego oko jest po prostu niczym innym jak deską rozdzielczą albo kierownicą. Porównajmy Lingnutta z czymś, co naprawdę jest Transformerem, a tak naprawdę nie jest pojazdem, który się zmienia. Wpierw po środku nasz Lingnutt, po tej Porsche 911 Carrera, a po tej oryginalny Bumblebee z filmów Michaela Bay'a. Po tej stronie Mercedes Okularnik i tramwaj przerobiony przeze mnie na warszawski. I ponownie z Transformers. Transformers Bumblebee z początków filmu Michaela Bay'a i wcześniej widziany Bumblebee. Lingnutt może skopać większym tyłki za pomocą tego gadżetu umieszczonego nawet na jego oku. Niestety, coś się nie trzyma to.
Bumblebee.
Ale naprawdę Lingnutt jest silnym, choć szczupłym robotem. Do widzenia.